Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hello, hello team.
To na B? No to na B.
Very good spawn rush long.
B chyba.
Nie no, dawaj longa. Dobrego.
По-русски разговаривайте, заебали.
Nie ruski English! Ja ci kurwa dam paruski. Pierdolę. Sebek. Gramy, obszczymurku. No poszli!
No wychodzi, kurwa, wychodzi, wychodzi.
O kurwa, no to mi zajebał na wbiegu, nie? Patrz kurwa, zajebał moją CZ-kę.
Nie zabiją go.
Nożem! <laughs> Jak go podjebał.
Plecy.
O kurwa. Short.
Ja pierdolę, Seba.
Po łbie na shorcie.
No ten cię kurwa obił. Zielonego można za griefing. Umyślne przeszkadzanie, obraźliwa komunikacja. A obraźliwą komunikację to pomarańczowemu. Już pierwsze co to kurwa... Paruski?
To obraźliwe, ja?
No kurwa, rasistowskie. Dobra, żuberek. Co, midem? Ostatnio dobrze nam wchodziło wchodzenie midem.
Jest zajebiście.
Uuu.
Kacowana.
Ała! Dobrze.
Kacowana, wysuszona.
Na karze jest i na side.
Wydoiła pół flakona.
O kurwa, ten tego gra, kurwa, kałacha w drugiej rundzie pojebany.
A i czule do przeklina. Ty jesteś rodem z Lublina.
Zamknij kurwa ryj.
A ja jestem rodem z Radomia, ale jestem zrobiona.
Ja kurwa. Ty jesteś Robert Obszczymurek. Oj!
Maszynka do chlania, Czesław śpiewa.
Bomby kurwa nikt nie pilnuje.
Nie, to był Czesław.
Uuu.
Maszynka do chlania.
No kurwa mać, jebany diglerzysta na longu.
Naruto. Naruto.
Na dłużnej. Weź, bo miał digla. Idiota wystrzelił digla. Dobra.
Omae wa mou shindeiru.
Nie, to było takie... Nani.
Omae wa mou shindeiru.
Kurwa. Kurwa, czekaj, bo mnie ucho swędzi. Już tydzień się nie myłem. <laughs>
Tak to na urlopie.
Ja, wodę.
Wiesz, jak to jest, nie, Wiktor?
Ja też miałeś urlop?
Ja zachowałem czystość.
Też miałeś urlop z sykiem topionym?
Бокс вышли двое сзади.
Ja.
Co ty kurwa pierdolisz?
Z bananem bułka.
O kurwa!
Ale zjebał.
O.
Ale zjebał.
O Jezu, no jeszcze jeden. Nie, dostał 36. Nie mogłem go kurwa dotknąć, pierdolony tancerz. Ja tak nie umiem tańczyć. My name is John Wambo. One Oko Gaming. A patrz kurwa, musiał kopnąć. Dobra, uwaga, rzucam smoka gdzieś. <laughs> Gdzieś spadł. Co, idziemy B?
Halo.
Halo? Halo?
Ruskie.
Jesteś? Sebek?
Ja?
No już, kurwa, szał otwierania skrzynek go pochłonął.
Jestem.
Nie.
<laughs>
Chuj z graniem mówił.
Nie. Pierdolę, potwieram. Chodź, chodź do A. Jest long jeden. No kurwa, heada mi zajebał pierwsze co ty.
A za ile masz skrzynkę?
Za 2 dolary.
No to skąd ja mam mieć 2 dolary?
Ukradnij.
Aha, super, nie trafiłem mu w łeb.
O kurwa, z CT przyjdzie albo longiem. Z worka, kurwa. I tu będzie takie rzeczy próbował zrobić krzywdę. Ale Sebek, te punkty dostajesz codziennie, więc możesz tam uzbierać, nie? No i...
Nie lubię czekać.
No kurwa.
I chuj, już nie mam pieniędzy.
O Jezu. Co już wypłata przejebana.
Wyjebał.
<laughs> Jak Szymek zakurzony. Non stop.
Idź się kurwa wysmarkaj.
Czerwony kinol.
O ja pierdolę, jeszcze jeden, one more B. O, kurde, widziałem to. A nie trafiłeś. Ulele.
Najlepszą kokainą. Ujebany cały kinol.
Do tego zmieszany z mąką Basią robi taki power, że normalnie masz kurwa fazę, elektrofazę i możesz bułki jeszcze napierdalać przy okazji.
Aby love big coco. Agary fole lala.
<laughs> I'm in love with the coco.
A ty ja śpiewam przeróbkę z tym, z Tiger Bonzo.
Tiger Bronzo to nie widziałem.
Najlepszą kokainą. <laughs> Ujebany cały kinol.
To nie widziałem. Nie widziałem tego.
<laughs> Chuj mnie wasze hejty bolą. <laughs>
A, Bonzo taki hakier. Chodź, a. O ty kurwa brudna, śmierdząca. Got it for the low, low. Love with the coco. A to on miał digla. A to ja wezmę. Żart lękowy.
Jeszcze jeden dolny.
Podnoszę.
<laughs> A co miał?
Podnoszę po sepku.
Co miał?
M.
Czyżby... O.
M.
O. Grasz czy się kaleczysz tym?
Kaleczę się.
O ty kurwa, śmieciu. To Sebek, chcesz smoka dobrego na mida? One way'a chcesz?
<laughs> Jo.
No patrz, nie wierzy mi. Masz. No masz, kurwa, taki dobry one way. O, widziałeś?
No dobry.
No. A ja tam pierdolę się z zausznikowym, nie będę strzelał.
Dobry.
Make love, not war.
Pepeszka.
Pięknie z AW, pięknie z bombą poszedł.
Fantastycznie. Oła! Czy nie mnie?
Bekasowy.
Dobra, plantuj. Plantuj, masz bombę, Żydzie.
Nie mam.
Masz. Patrzysz shorta.
Nic mi o tym nie wiadomo.
Zamknij mordę.
Ale obsiurpana ta MK.
Najlepsza taka. Pół darmo. Kurwa, short! O ty!
Jeszcze.
Ała! Ała, ała, ała. Wiesz, jaka jest najlepsza MK?
Ała.
Ta bez gumy.
Średnie.
Mm. Posłuchaj tego dźwięku. <laughs> Brzmi, jakbyś z moździerza.
Jeden na B.
Tylko jeden? To idziemy. O kurwa. Cofnij, cofnij.
Falklandy.
Palę, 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 palę.
Falkland. Plemiona.
Watch out shorta. A grane było go.
Heroes 3.
Heroes of the Stormy.
Darude Sandstorm.
A pierdolę, po co tyle smoków w jedno miejsce? Jesteście jacyś psychiczni.
Żeby się zestakowali.
Nie wiem, kogoś chyba uratowałem, ale miałem biało. Dobra, Sebek, ty patrzysz tam, ty się chowaj na kara. Patrz drzwi, a ja patrzę ciomkę. Dobra, tam się pali, to nie przejdzie?
No jest. Jeszcze chyba jeden.
Nie chyba. I'm in love with the coco. Chcesz coś?
Ale B zajebie.
Chcesz dropa MK? Nie, to nie. Co zrobisz, Sebek?
B wjeżdżam na pełnej.
B? B na pełnym poślizgu? Hehehehe, quiet before the storm. Idę, dawaj, go, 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 na chuj się cofasz.
No
Motherfucker.
Jeszcze jeden. Szkoda, żeś się cofnął, kurwa, penisie. Mogłem nie umierać. No. Szybki wjazd i tyle, a nie kurwa strzelasz i się cofasz. Jeden short.
Nie ma pierdol.
no kurwa, za WP to co miałem zrobić? Jeszcze raz jechać?
Pierdolnąć mu kurwa kolbą! I ty grasz w Warzone i nie wiesz, co zrobić, jak nie masz pocisków. Podchodzisz i mu kurwa psz, jebut. O, Kili chyba umrze. Dawaj, pre-fire.
<laughs> Jeden jest na CT. Na CT! O Jezus!
Oho.
Kurwa, weź, weź.
Zdeszu. Zdeszu.
Sejfuj to. Biegnij na respa.
No i widział jego kurwa lufę palcami.
Widział?
No.
Co za palac.
A on na lewo się zaczął patrzeć.
Ty, dostał gość, patrz, asystę.
No, no kurwa. Przez cztery ściany.
Nie kłam. Nie kłam.
No, kłamczysz.
Wiatr był mocny, dlatego.
<laughs> No, myszkę ci zdmuchło. Zamknij okno.
Beka z sowy.
Beka z sepka.
Już. Zamknąłem, teren zlepiesz.
Na pewno. Już to widzę, kurwa. I rasz niźna i zaraz będzie... I tyle sepka w dzień, nie? Tu się jakaś kurwa granaty fajne rzucało, nie pamiętam. Tu na szybkę. Chuj, zobaczymy, gdzie spadnie. No taki. Nie najgorszy. Oła, kurwa, jebany śmieciu pierdolony na piksel, ten czarny łeb było widać. Granat!
Fiu, fiu. Leci! Tam jakaś kaczka jest z oczami zamkniętymi i stado węgloidów.
Ja. Zdechła. A to nie są... <laughs>
Stado węgloidów.
Kurwa, to nie są węgloidy. O Jezu, tam był.
Smoluchy.
Oje, kurwa!
To były smoluchy, a nie
Jo.
Kto chce WP?
węgloidy.
Bierz, ja mogę zagrać.
Twix ma stado węgloidów na kurwa zdjęciu.
Twix. <laughs> Kurwa.
Ja nie jestem Snax.
Twix. Nie? Jesteś Twix i masz tych chłopców, kurwa, z placu broni.
Ja nie jestem Snax.
Nie?
Ja też tego chłopa.
Nie.
Aha.
Nie pamiętam.
Żal mi cię.
<laughs> Jezu, jak ja lubię, kiedy on się wkurwia. Kurw! Bo mama za ścianą, to nie może przeklinać.
<laughs>
Bo by było, synku, nie tak cię wychowywałam. Pierdolisz.
Nie by dostał pasem, by dostał w pierdol.
Pierdolisz, kobieto. Co dostał?
Pasem w pierdol by dostał.
Jo, Seba biją cię? No weź. Kurwa, te.
Mrugnij, mrugnij.
<laughs>
<laughs>
Pierdolę, nie dam wam planta, moje punkty. Jeszcze jak wybuchnie? No!
No co, nie zabiłeś go? Do tej pory go nie zabiłeś.
O kurwa, już go zabiłem! Chuju jebany, na chuj mnie nożujesz, kretynie jebany, pierdolony. Long.
Aha.
<laughs>
Zielony śmieciu, kurwo ruska.
Down cię pojechał.
No, cyrylico to co możesz napisać, kurwa.
Napisał, że jesteś downem. Sini. Down, Sini.
Zamknij mordę, bliet.
Powiem, że sam je downem, kurwa.
Sam tyś down, obsrańcu. Kretyn, kurwa.
Sini down.
No po co?
Na chuj pod nożów polez.
No.
Na chuj mu pod nóż podlazłeś.
Zajebał mi, patrz. No patrz.
Zapytał się.
No.
Ale on się zapytał, na chuj mu na nóż podlazłeś.
Na chuj machasz tym obieraczem, kretynie. Jebane ruskie. Jebane ruskie i tyle. Wladimir cię dojedzie, szmato.
No. <laughs> Aha.
Hm. Gdzie był?
Nie było.
Jak nie, kurwa, tych na midzie jebanych! Jeszcze jeden. Flash Sebek. O kurwa, no i na midzie, no ja pierdolę. Jednego masz tu, jednego mid. Fatko. Ja ci plecy zrobi i tyle będzie.
Gdzie on kurwa jest?
Bobby. Bobby nie robi.
Jak ja lubię te silverkowe zagrania, kurwa. Jednego zabiję i szybko ładuję.
O kurwa.
<laughs> Był. Spadł! Kurwa, spal się. Debil. <laughs>
Blisko było.
Ja, daleko. Blisko to by było, jakbyś trafił tym mołotowym. No nie, i kurwa.
Co kurwa silverowe zagranie? Miałem 18 ammo, zabiłem go, no to ile mi zostało kurwa?
No ale właśnie o to mi chodzi, że to jest kurwa silverowskie te.
Z 5?
Zabijesz typa i od razu na środku otwartego pola przestrzeni R przeładowujesz, kurwa.
Nie no kurwa, gold 2 czy tam gold 3 będzie mi to.
Jo.
<laughs>
Na Faceicie jaką masz użyteczność, kurwa? Bo ja mam trójkę.
A co się tam dzieje, pajace?
Śmieciu.
Co masz trójkę?
<laughs>
Czego masz trójkę?
Tego, użyteczności, czy jak to tam się nazywa?
To kurwa coś takiego jest?
Jest. No to jest jakby ten twój level, kurwa. Ja mam na trójce.
No to trzeci mam.
Jo, na pewno.
Nie, drugi mam poziom.
No.
Pierdoli, ma zerowy jeden level.
Ty masz pierwszy, kurwa, nie gadaj.
Kurwa mid, pierdolony śmieciu! No był jeszcze, no.
On ma użyteczność 3.
<laughs>
<laughs>
Zamknij mordę.
Ja nie jestem Snax.
Plecy! Plecy ci robi!
So close.
No. Zamknij ryj, speak English, kurwa! Ci nie pani mają ni chuja blit. Nie no, normalnie na ruskich to mam uczulenie. Na was ruskich mam kurwa uczulenie, jak was widzę. Parchy mi rosną.
Zatknij prales.
Zatknij morda ruska. Kurwa obsrana.
Ebany. Ebany napisałeś.
No, sam jesteś jebany.
Ebali.
No ja.
Mamku Ebal mu napisz. Mamku Ebal mu napisz.
No kurwa, jak tak to raszują tego jebanego longa. No nie, no i był śmieć!
I chuj, zraszował.
Ja pierdolę.
No to zraszował.
No z Free Fire'em. Lubię, bomby nie masz. Bomba jest na B, idiota na B.
Pabianice.
Jeden był long.
A, aha.
No, zdefuzuję.
Defuję.
No to biegnij, jesteś najbliżej, no kurwa. Ja pierdolę, Sebastian, 3 dni musisz się zastanowić.
Jaki ty kurwa jesteś?
No bo ty jesteś łomny, no kurwa.
Ułomny.
Pierwszy słyszałeś, że defuję, to zamiast kurwa wbiec na niego, to a wyjmę granat, a wyjmę nóż, a kałacha, a się zastanowię, a ja mam tam wejść?
Dobra, zamknij mordę.
A ja mam tam wejść? <laughs> No kurwa, byś to ugrał.
I mam. Halo!
Halo.
Palę się.
Pierdolę takich teammateów, kurwa. Jebany ruski. A pomarańczowy w ogóle... Orange, why you trolling this game, kurwa?
Bo jest robakiem. Robaczywym robakiem.
No spierdalaj, kurwa, śmieciu zajebany! Obszczymurze, zielona kurwo. Nie no.
Ale się kłócą. To jest jak masło na moje uszy.
<laughs> Zamknij, kurwa, mordę. Nie no.
Na midzie obity po awce ma. Do dzioba dostał na midzie. Do pyska.
Zsi wafla ruska, kurwa.
<laughs>
Spierdalaj, kutafonie! Ja jebie, no nie, no weźmy go, kurwa, wyrzućmy. I tak chuja gra, śmietnik.
Nie, bo przegramy, kurwa.
Wypierdalaj, wypierdalaj na Krym.
Potem, jak już coś.
Jabłka zbierać. Ruskie wypierdalać na B.
Krótki rozkaz, śmieciu, ty idziesz tam.
<laughs>
<laughs> Obsrańce, kurwa. No tak nienawidzę tej nacji.
Nie interesuj.
Jak grałem w Europkę, kurwa, to brałem najmniejsze państwo świata, Litwę i chuj Rosję rozpierdalałem. Takich kurwa nie cierpię.
Dobra, na B pakę jest.
No. <laughs>
<laughs> Tam jeden strzał od nich z tej strony ledwo poleciał.
Ja.
<laughs>
<laughs>
Co za glenie, kurwa.
Musiał, nie? Musiałeś.
Będziesz prędzej czy później... A kto to był? A, to był Kuku.
Sebek. Sebek, zjebek.
Zaraz się zapomni i będzie z nożem leciał tutaj.
Ja. I będzie kurwa kroił swoich ruskich krój, nie naszych.
Siusiaku.
Na plasterki. 2 milimetelki, kurwa. Będziesz widział szynkę przezroczystą. Pierdalaj. Ruski mnie już wkurwia, ty też chcesz?
Na B, kurwa.
A jak?
Pod B są.
A jak? Nie.
Mida weszli, kurwa, nikt nie kryje, to nie był.
No kurwa, kto ci ma mida kryć? Ty, ja czy ruski?
Ruski.
Mógłbyś ty.
O kurwa, forsa ma. O ja pierdolę mit.
Zupa z krasnoluda.
Ja. Zupa z elfa i cebuli, chcesz? Dobra.
Głupiś.
<laughs> Głupiś.
Zupa z elfa i cebuli dobra, jak pomidor.
Cebule mają warstwy.
A, to Shrek.
No.
Shrek.
No. Shrek. Shreks. O kurwa. No bo strzelasz we mnie i mnie kurwa stresujesz, traumę mam.
Zmazy nocne przez ciebie dostał.
<laughs> Jo. Tego kakao na gaciach mam.
No.
Ale za 8, no to kurwa, to ja cię ten nawet nie dotknąłem.
Kurwa na dolnym. Palantieł jest na dolnym. Jeszcze jeden.
Ja pierdolę, wbiegaj mi kurwa częściej, gęściej.
Zamknij mordę.
Gdzie jest kurwa jakaś jemka? O, mam twojego mołotowa. A nie ruskiego a nie ruskiego śmiecia.
O ty łajzo.
Chcesz tego molo?
Nie.
Tu? Tu ci rzucić?
Kiełbasa. Dwa bułki.
Dwa bułka.
<laughs> Dwa jabłka. Jabłko.
Anzyki.
O kurwa, na widzie jest śmieć.
No, zobacz, Sebek. Ale z ciebie cipka.
Jest dolny.
Jeden long, tak, Sebastian? No ja nie wiem, info nie dajesz, kurwa.
Na TSID.
Jego kurwa biało miałem.
Się czuję jak z ruskim.
Frajerze.
No. No nie no, pojebane.
A że w NY jest tylko jeden taki budynek. NY.
Nie no, patrzę na tych ruskich, to kurwa widzę, że bieda.
Ale bieda.
Ja patrzę na ich kurwa wyposażenie. <laughs> Zaraz widać, że cebulaki. Ale ci kurwa nie wyszło. O kurwa, long coś.
Ja pierdolę, Karolinka mnie zajebała. Don Kasia.
Donka Karzyna? Katarzyna Kasza? O ty kurwa brudna! Ja pierdolę, jeden long. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Nie no, chodźcie kurwa na Faceita, bo mam dość tych ruskich.
Przyjść kawę sobie zrobić.
Zrób mi też. Złup mi też. A u was też tak wiatr wieje?
Nie.
Nie? Kurwa, to gdzie ty mieszkasz? O co zakład, że on to spierdoli? O kosę Wiktora, Seba, zgadzasz się?
Ja.
Nie, zjebano ta kosa.
Ty kurwa.
Ja też jestem tego zdania. Brzydka w chuj.
Ale to kosę dropnąłeś czy kupiłeś?
Całuj mnie w dupę teraz.
Kupił, kurwa, on całą wypłatę na to zostawił.
Ja. Biedaki jebane.
Och, panie. Po co ta kosa, jak ja nawet kosy nigdy nie zrobiłeś?
A po co mi kosę robić?
No, żeby skosować kogoś.
Nie ma sensu.
Kroisz świnie jak plasterki Nutelli. O kurwa, jaki granat dziki.
Dobra, boostnij mnie. Chodź, Sebek, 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 Sebek. Boostnij mnie, kurwa! Dobra, jebać. O chuj, to był błąd! Masz M-kę po prawo. Zaufałem ci, gnoju. W pipce pewnie. A nie. To pewnie plan B. Jest. Te spawn.
Suicide.
Co ty do mnie mówisz? Kurwa, na nożu biega przez środek mapy, idiota. Aż mi się obzunęło. Dobra, to co, kikamy zielonego?
A.
No chodź. Twaruskie, paślimy. Ała! Ale wyczekał. Sebek, uważaj. Oni tam są. A? Kurwa, mówiłem.
No.
O kurwa, dwóch na karze, ja pierdolę, jeszcze jeden. Szybko, szybko wyrzuć gracza.
Ty choropaku jeden.
Dobra, kikaj, kikaj. Paszli na Ukraina. To...
<laughs>
Czemu? Czemu nie?
Bydło.
Jakie z was są kurwa obesrańce?
Polskie robactwo.
Ja pierdolę, jaki kurwa robak, nie?
Nienawidzę was, Polaki jebane.
Nara śmieciu.
<chuckles>